Polska to kraj, który wciąga jak thriller najwyższych lotów. Ledwie ogarniesz fabułę, a tu trach. Nowy zwrot akcji sprawia, że serce bije jak dzwon. Od króla na papieskim tronie po bitwy, które wstrząsnęły Europą, tu historia tańczy w rytmie husarskich szarż i solnego sarkazmu. Chcesz odkrywać te sekrety razem z nami? Subskrybuj kanał i galopuj przez wieki polskiej chwały. To nie tylko fakty, to karuzela triumfów, dramatów i ironii, od której nie można się oderwać. Wskakuj w tę przygodę, gdzie każdy rozdział to powieść, którą czytasz jednym tchem. Fakt pierwszy. Polska miała króla, który zasiadł na papieskim tronie. Tak dobrze czytasz, drogi miłośniku historycznych paradoksów. Polska to jedyny kraj, który może pochwalić się monarchą, który zamienił koronę na tiarę papieską. Mowa o Janie Pawle II, czyli Karolu Wojtyle, który zanim stał się globalnym symbolem, był krakowskim biskupem z zamiłowaniem do kremówek i górskich wędrówek. Wyobraź sobie, Kraków, lata 70., skromny duchowny snuje się po plantach, a kilka lat później, voilà, staje się pierwszym niewłochem w Watykanie od 455 lat. To jakby Polska wystawiła kandydata na prezydenta wszechświata i wygrała w cuglach. Karol Wojtyła przyszedł na świat w 1920 roku w Wadowicach, gdzie, jak sam żartobliwie wspominał, zajadał się kremówkami, snując marzenia większe niż lokalna cukiernia. Zanim jednak świat okrzyknął go papieżem, przeszedł przez piekło II wojny światowej. Pracował w kamieniołomach, recytował wiersze w podziemnym teatrze, a po wojnie został księdzem, filozofem i poetą. Jego wybór na papieża w 1978 roku był jak intelektualny plot twist. Kardynał zza żelaznej kurtyny przełamał włoską hegemonię w Watykanie, a świat zamarł z wrażenia. To trochę tak, jakby w szachach pionek wykonał ruch godny królowej. Jako Jan Paweł II. Wojtyła nie tylko pisał encykliki, ale i zmieniał historię. Jego pierwsza pielgrzymka do Polski w 1979 roku była jak filozoficzny manifest. Miliony Polaków na ulicach skandowały: „My chcemy Boga”, a komunistyczne władze w Warszawie zaczęły nerwowo wertować podręczniki kryzysowe.
Historycy twierdzą, że bez jego inspiracji Solidarność mogłaby nie rozwinąć skrzydeł, a upadek komunizmu w Europie Wschodniej byłby tylko mglistym marzeniem. Papież z Polski był jak intelektualny strateg, który zamiast armii używał różańca i charyzmy, która rozbrajała nawet najtwardszych sceptyków. Jego pontyfikat trwał 27 lat, aż do 2005 roku, a jego podróże objęły 129 krajów. Msze, które odprawiał, przyciągały tłumy od Manili po Meksyk, a Światowe Dni Młodzieży, które zainicjował, to impreza na miarę filozoficznego festiwalu Woodstock. Promował dialog między religiami, przeprosił za historyczne potknięcia Kościoła i żartował z tłumem na krakowskich błoniach, że stary, stary papież wciąż ma werwę. Jego dziedzictwo w Polsce patronuje wszystkiemu, od szkół po ronda, a jego nie lękajcie się to hasło, które wciąż działa jak kawa dla duszy. Król, który został papieżem, to Polska w swojej najczystszej, ironicznie wzniosłej formie. Fakt drugi. Polska wygrała bitwę, która ocaliła Europę. Zapomnij o hollywoodzkich bataliach. Polska ma w zanadrzu starcie, które naprawdę wstrząsnęło kontynentem, a do tego ma w sobie nutę szalonej ironii. Mowa o Bitwie Warszawskiej 1920 roku, zwanej Cudem nad Wisłą. To był moment, gdy Polska, ledwo co wskrzeszona po 123 latach zaborów, stanęła naprzeciw bolszewickiej fali, która chciała zalać Europę czerwoną utopią. Polacy z typową dla siebie dezynwolturą powiedzieli: rewolucja może w innym terminie, i wygrali, ratując nie tylko siebie, ale i Zachód. Wszystko zaczęło się w 1919 roku, gdy młoda Polska próbowała wytyczyć granice na wschodzie. Bolszewicy, świeżo po rewolucji, marzyli o podboju Europy. Warszawa miała być przystankiem w drodze na Berlin. W 1920 roku Armia Czerwona, dowodzona przez Michaiła Tuchaczewskiego, dotarła pod Warszawę, a sytuacja wyglądała jak z tragikomedii. Polacy w mniejszości, zmęczeni, z zapasami na poziomie może starczy na tydzień. Świat patrzył, zakładając, że Polska padnie szybciej niż Tuchaczewski zdąży dopić herbatę. Wtedy wkroczył Józef Piłsudski, naczelnik z błyskiem w oku i planem, który był jak szachowy gambit. Zami.
Ast bronić Warszawy do ostatniej kropli krwi, Polacy wykonali manewr godny Napoleona. Kontratak znad Wieprza, który zaskoczył bolszewików jak plot twist w kryminale. W sierpniu 1920 roku w kluczowych starciach pod Radzyminem i Ossowem polskie wojska z kawalerią i ochotnikami w roli głównej rozgromiły Armię Czerwoną. Bolszewicy uciekali, jakby zobaczyli rachunek za rewolucję, a Europa odetchnęła z ulgą. Brytyjski dyplomata Edgar D'Abernon nazwał to 18. decydującą bitwą w dziejach świata. I nie przesadzał. Gdyby Polska przegrała, komunizm mógłby zalać Niemcy, a może i Francję, zmieniając historię w ponury sequel. Polacy, w tym studenci, harcerze, a nawet ksiądz Ignacy Skorupka, który zginął pod Ossowem, walczyli z pasją godną romantycznych bohaterów. Bitwa warszawska to nasz intelektualny triumf. Pokazaliśmy, że strategia i odwaga mogą więcej niż liczebność. Więc gdy ktoś mówi, że Polska to peryferia, przypomnij mu 1920 rok. To był nasz filozoficzny szachmat. Fakt trzeci. Polska stworzyła Solidarność, rewolucję z klasą. Rewolucje kojarzą ci się z barykadami i chaosem? Polska udowodniła, że można obalić system z kartką papieru, stoczniowym żurawiem i szczyptą ironicznego humoru. Solidarność, ruch zrodzony w Gdańsku w 1980 roku, to nie tylko związek zawodowy, to był intelektualny bunt, który zmiał komunizm i dał światu lekcję, jak robić rewolucję z wdziękiem. Wyobraź sobie, robotnicy, profesorowie i księża w jednym szeregu, a na czele elektryk z wąsem, Lech Wałęsa. To jak obsada arthouse'owego filmu, który zdobył Oscara. Wszystko zaczęło się w Stoczni Gdańskiej, gdy w sierpniu 1980 roku strajk po zwolnieniu Anny Walentynowicz przerodził się w manifest wolności. Robotnicy, znudzeni szarością PRL-u, powiedzieli basta i zażądali nie tylko chleba, ale i wolności słowa. Porozumienia sierpniowe, podpisane 31 sierpnia 1980 roku, były jak wyłom w murze. Władza ugięła się, a Polacy zaczęli marzyć na głos. Solidarność stała się fenomenem. W ciągu roku do ruchu dołączyło 10 milionów ludzi. To jakby co trzeci Polak zapisał się na kurs rewolucji. Od stoczniowców po poetów wszyscy chcieli zmiany. Ruch miał własne gazety, msze i plakaty, które wyglądały, jakby projektował je Banksy.
Komuniści zdezorientowani wprowadzili stan wojenny w grudniu 1981 roku, aresztując tysiące, w tym Wałęsę. Ale Solidarność zeszła do podziemia, drukując ulotki i żartując z władzy. Hasło „Zima wasza, wiosna nasza” to czysty stand-up. W 1989 roku przy okrągłym stole Solidarność zmusiła komunistów do wolnych wyborów. 4 czerwca 1989 roku to data, gdy Polska powiedziała game over komunizmowi. Wałęsa dostał pokojową Nagrodę Nobla w 1983 roku, a Solidarność stała się symbolem globalnej walki o wolność. To nasza rewolucja z klasą, bez krwi, za to z intelektualnym polotem. Fakt czwarty. Polska ma kopalnię, która jest podziemnym arcydziełem. Kopalnie brzmią jak synonim nudy. W Wieliczce udowadniamy, że z soli można stworzyć operę godną La Scali. Kopalnia soli w Wieliczce to niezwykłe wyrobisko, ale podziemne miasto, które wygląda, jakby zaprojektował je artysta z obsesją na punkcie kryształów. Są tu kaplice, jeziora, rzeźby, a nawet żyrandole, wszystko wykute w soli. Od XIII wieku wydobywano tu białe złoto, które napędzało gospodarkę średniowiecznej Polski, a dziś to zabytek UNESCO, gdzie turyści robią selfie z solnymi ołtarzami, jakby to był instagramowy raj. Wyobraź sobie, schodzisz 135 metrów pod ziemię, a tam czeka katedra, w której każdy detal lśni jak haute couture na wybiegu. Kopalnia zaczęła działać w XIII wieku, gdy sól była walutą, za którą kupowano zamki i lojalność. Polska dzięki Wieliczce i pobliskiej Bochni była solnym potentatem, a białe złoto płynęło na stoły całej Europy, od Paryża po Moskwę. Górnicy, którzy pracowali w kopalni, nie byli zwykłymi robotnikami. To byli podziemni rzeźbiarze, którzy z soli tworzyli dzieła sztuki. Najsłynniejsza kaplica Świętej Kingi, nazwana na cześć węgierskiej księżniczki, to bazylika wykuta w skale solnej, z płaskorzeźbami przedstawiającymi sceny biblijne, jak Ostatnia Wieczerza, które wyglądają, jakby Leonardo da Vinci miał solny epizod. Żyrandole z solnych kryształów. Podłoga Też solna. Ślub w takim miejscu to jak wesele w muzeum, tylko z lepszym mikroklimatem. Wieliczka to także świadectwo polskiej innowacyjności. W średniowieczu górnicy konstruowali drewniane machiny do transportu soli, które wyglądały jak prototypy steampunkowych wynalazków. W XVII wieku kopalnia zaczęła przyciągać ciekawskich, a w XIX wieku stała się pełnoprawną atrakcją turystyczną. Cesarz Franciszek Józef przechadzał się jej korytarzami, pewnie marząc o lampie z solnego kryształu do swojej rezydencji. Korytarze ciągną się przez 300 kilometrów, a podziemne jeziora z wodą tak słoną, że unosiłaby Titanica, wyglądają jak scenografia do surrealistycznego filmu. W XVIII i XIX wieku organizowano tu bale, gdzie szlachta tańczyła polonezy pod solnymi sklepieniami, a dziś odbywają się koncerty, wystawy i imprezy, które przyciągają gwiazdy z całego świata. Nie dość, że piękna, to jeszcze lecznicza. Mikroklimat Wieliczki, bogaty w jod i mikroelementy, od XIX wieku przyciągał kuracjuszy z problemami płucnymi. Współczesne sanatorium w kopalni to spa na miarę średniowiecznych alchemików, gdzie wdychasz zdrowie, spacerując wśród solnych rzeźb. Kopalnia przetrwała powodzie, pożary i wojny, a w 1978 roku UNESCO wpisało ją na listę światowego dziedzictwa jako jeden z pierwszych obiektów na świecie. Turyści zostawiają w niej miliony zdjęć, a legenda głosi, że lizanie solnych ścian przynosi szczęście, choć lepiej nie próbuj, bo to zabytek. Wieliczka to Polska w pigułce. Z surowca codziennego użytku tworzymy sztukę, która olśniewa wieki później. Fakt piąty. Polska miała uniwersytet, zanim Europa wstała z kolan. Podczas gdy średniowieczna Europa dopiero uczyła się składać litery w słowa, Polska już miała uniwersytet, który był intelektualnym magnesem kontynentu. Uniwersytet Jagielloński, założony w 1364 roku w Krakowie, to jeden z najstarszych na świecie, starszy niż wiele stolic i połowa zamków, które dziś zwiedzamy. Wyobraź sobie Kraków w XIV wieku, wąskie uliczki pełne kupców i mnichów, a wśród nich studenci dyskutujący o gwiazdach, prawie i teologii, jakby brali udział w średniowiecznym TED Talku. To był nasz Oxford, tylko z lepszym bigosem i większym apetytem na wiedzę.
Uniwersytet powstał z woli króla Kazimierza Wielkiego, który chciał, by Polska błyszczała nie tylko mieczem, ale i rozumem. Początkowo uczelnia miała kształcić prawników i urzędników, ale szybko stała się centrum naukowym, które przyciągało umysły z całej Europy. W XV wieku, w złotej erze Jagiellonów, Kraków był akademicką stolicą regionu. Uczeni z Włoch, Niemiec, Węgier i Czech zjeżdżali, by studiować pod okiem polskich mistrzów. To tu Mikołaj Kopernik, ten, który wywrócił kosmos do góry nogami, zgłębiał astronomię, matematykę i prawo w latach 1490. Jego notatki z Krakowa to jakby szkic do rewolucji, która zmieniła naukę na zawsze. Uniwersytet Jagielloński był nie tylko miejscem nauki, ale i symbolem polskiej otwartości. W XVI wieku, gdy Europę rozdzierały wojny religijne, Kraków pozostawał oazą tolerancji. Katolicy, protestanci, a nawet żydowscy uczeni debatowali tu bez obawy o stosy. Uczelnia wydawała książki, które trafiały do bibliotek od Lizbony po Wilno, a Biblioteka Jagiellońska, założona w tym okresie, stała się skarbnicą wiedzy. Przechowuje rękopisy Kopernika, średniowieczne mapy i inkunabuły, które wyglądają, jakby skrywały sekrety Indiany Jonesa. W XVI wieku uniwersytet był też pionierem w nauczaniu języka polskiego. To tu powstały pierwsze gramatyki i słowniki, które cementowały polską tożsamość. Nawet w mrocznych czasach zaborów, gdy Polska zniknęła z mapy, uniwersytet trwał jako bastion polskości. W XIX wieku, pod zaborem austriackim, stał się centrum ruchu patriotycznego, a profesorowie jak Hugo Kołłątaj czy Joachim Lelewel inspirowali studentów do walki o wolność. W XX wieku uczelnia kształciła elity, które odbudowywały kraj po wojnach, od pisarzy jak Stanisław Lem po noblistkę Wisławę Szymborską, która studiowała tu polonistykę. Nawet w czasie II wojny światowej uniwersytet działał w podziemiu, mimo aresztowań profesorów przez Niemców w 1939 roku podczas Sonderaktion Krakau. Dziś Uniwersytet Jagielloński to czołowa uczelnia w Europie z wydziałami od fizyki po medycynę, a jego Collegium Maius, najstarszy budynek, to muzeum, które przenosi w czasy Kopernika. Spacerując po jego krużgankach, widzisz zegar, który od XV wieku odlicza czas i czujesz, że nauka to polska supermoc.
Uczelnia była pierwsza w wielu dziedzinach, od astronomii po językoznawstwo, i pokazała, że Polska nie czeka na trendy, tylko je wyznacza. Więc gdy ktoś mówi, że intelekt to domena Zachodu, rzuć mu hasło Jagiellonka i puść oko, to nasz as w rękawie od 7 wieków. Polska to nie kraj, to epopeja, która wciąż tka nowe legendy. Od papieskich słów burzących mury, po solne katedry i uniwersytety starsze niż pół Europy, każdy moment tętni odwagą i intelektem. Husarski pęd, uśmiech Wałęsy i bitwy, które zmieniły świat, oto nasz Feniks powstający z popiołów. Chcesz żyć tą historią? Subskrybuj kanał i bądź częścią tej sagi. Polska nie mówi koniec, tylko szepcze, ciąg dalszy nastąpi. I nie przegap ani linijki tej wielkiej opowieści, bo to scenariusz, który wciąż zadziwia.